Witajcie na kanale Czarny Sport, a w dzisiejszym odcinku nowe przepisy dotyczące startów. Tomasz Gollob wybrał najlepszych zawodników stulecia. Bilety na Speedway Grand Prix w Toruniu już są sprzedawane. Jacek Frątczak pochwala kontrolę silników. Greg Hancock kończy karierę. A co dalej z karierą Maksyma Drabika? Maciej Janowski chce wrócić do kadry. Piotr Świderski nie jest już trenerem Rowu Rybnik. Ale na wstępie zachęcam do subskrybowania kanału Czarny Sport. A my już lecimy z serią Speedway News. Jak dowiedzieliśmy się 3 dni temu, Greg Hancock oficjalnie zakończył karierę. Więcej o tym będziecie mogli zobaczyć na moim kanale za niecałe 3 dni, gdzie wpadnie odcinek poświęcony właśnie o Amerykaninie. Zawodnik tą decyzję argumentuje w ten sposób, że spełni już wszystko na żużlu i teraz zostawia miejsca młodym. Gregowi życzymy powodzenia w przyszłym życiu. Szybki news dla fanów Stali i nie tylko. Memoriał Edwarda Jancarza odbędzie się w tym roku 28 marca. Tak jak wcześniej wszystko mówiło, nie będzie tam graczy z Unii Leszno. Maciej Janowski chce wrócić do kadry narodowej. Maciej Janowski, podobnie jak bracia Pawliccy oraz Maksym Drabik, zostali odsunięci od kadry narodowej po tym, jak nie zjawili się na finale Złotego Kasku. Janowski jednak ma usprawiedliwienie dla tej decyzji. Przed spotkaniem zachorowałem. Walczyłem ze sobą, ale ostatecznie choroba wygrała i wysłałem L4. Następnego dnia Maciek z mediów dowiedział się, że nie będzie już go w kadrze narodowej. Wierzę, że wrócę, chociaż to rozczarowujące po tylu latach jazdy dla reprezentacji Polski. Maćkowi w przyszłym sezonie życzymy powodzenia w lidze oraz również w reprezentacji. Jak wiecie, na początku stycznia u Maksyma w organizmie wykryto za dużo substancji nawadniających, które łamią przepisy antydopingowe. Zawodnik w końcu zabrał głos i wydał oficjalne oświadczenie. W skrócie Maksym pisze, że ma problemy zdrowotne i jest cyklicznie hospitalizowany. Parę dni temu Polada miała wnieść oficjalne oświadczenie o zawieszeniu zawodnika, jednak spotkanie zostało przełożone. Dalej więc nie wiemy, na ile zawieszony zostanie zawodnik Sparty. Mimo wszystko Maksymowi życzymy w przyszłym sezonie powodzenia. Tomasz Gollob dołączył do zabawy i wybrał drużynę stulecia. Do drużyny stulecia Tomek wybrał m.in. swojego brata Jacka, Piotra Protasiewicza oraz Rafała Dołomisiewicza. Pełna lista zawodników, którą wybrał Tomasz Gollob, wyświetla Wam się w tej chwili na ekranie. A teraz bardzo szybki news. Jason Crump postanowił wznowić swoją żużlową karierę i w roku 2020 będzie regularnie ścigał się na wyspach. Brytyjczykowi życzymy powodzenia w wznawianiu kariery oraz w przyszłym sezonie.
Jacek Frątczak bardzo cieszy się z kontroli technicznych przed meczami PGE Ekstraligi. Jednak sugeruje, że powinny się tam znaleźć dwa kroki więcej. Frątczak proponuje, żeby przed meczem doszło do losowania i jeden z zawodników z każdej drużyny miałby kontrolę techniczną silnika. I wcale nie chodziłoby o zawodnika, który zdobył najwięcej punktów. Mógłby to być zawodnik, który jeździ pod numerem 8 lub 16. Jednak czy taki przepis jest gotowy do wejścia w życie? Na pewno nie w tym sezonie. Drużyna niemiecka z Wittstocka i przełożony mecz z 5 kwietnia na 4 kwietnia z PSŻ-em Poznań. Do tego znamy plan sparingowy tej drużyny. Niemiecka drużyna 15 marca odbędzie sparing w Łodzi z Orłem Łódź. 22 u siebie odjedzie mecz z Kolejarzem Rawicz. Można już kupywać bilety na Speedway Grand Prix w Toruniu. Choć do Speedway Grand Prix w Warszawie zostało 87 dni, w Toruniu już można zakupywać bilety. Cennik wyświetla Wam się na ekranie. Piotr Świderski nie jest już trenerem Rowu Rybnik, a cały sztab szkoleniowy Rybnika podziękował mu za miesiące współpracy. Piotrkowi życzymy powodzenia w przyszłej karierze menadżera. Jeszcze na końcu chcę Was bardzo przeprosić za mój głos, jestem troszkę chory i dzięki, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Jak Wam się podobał, to zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Na razie, cześć!